Zasuwamy, zasuwamy, Flesz się sam nie nakręci.
A massive
Pewnie słyszeliście już o Call of Duty World War Two, czyli nadchodzącej odsłonie słynnej strzelanki, która ma wrócić do tematu drugiej wojny światowej. Z wcześniejszych informacji wiemy, że oficjalna zapowiedź gry ma nastąpić dwudziestego szóstego kwietnia. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się też, że gra otrzyma przepustkę sezonową. Activision nie przejęło się więc ruchami konkurencji. Z przepustki sezonowej ostatnio zrezygnowano przy Star Wars Battlefront dwa. Znamy datę premiery Friday the thirteenth, The Game, czyli adaptacji kultowego slashera. Produkcja wyjdzie dwudziestego szóstego maja tego roku na P C-tach, Xbox One i PlayStation cztery. Jak wiemy, będzie to asymetryczna gra multiplayer, w której jeden gracz wciela się w Jasona, a pozostali muszą przed nim uciekać. W podobny sposób zrealizowano jeden z hitów z Early Accessu, Dead by Daylight. Julian Gollop, autor serii X COM, wystartował ze zbiórką w serwisie F I G na projekt będący duchowym spadkobiercą świetnej gry o walce z kosmitami. Gra nazywa się Phoenix Point i potrzeba na nią pół miliona dolarów. W grze czerpiącej z dorobku Lovecrafta i Cronenberga zobaczymy rozbudowane aspekty polityczne, turowy system walki i przerażające potwory.
A new universe shall be forged. Heroes
Firma Capcom podała datę premiery nowej bijatyki Marvel versus. Capcom Infinite. W grę, gdzie w szranki staną między innymi Kapitan Ameryka, Iron Man, Ryu czy Sigma, zagramy dziewiętnastego września tego roku. W tle oglądacie nowy zwiastun. Fabularnie gra ma opowiadać o walce z Ultronem i Sigmą, którzy scalili się w jedną postać. W edycji kolekcjonerskiej otrzymamy między innymi cztery figurki i podświetlane Infinity Stones.
we've made on you.
Kojarzycie Wasteland Interactive? Łódzkie studio znane z gier strategicznych postanowiło nieco inaczej ugryźć temat i upichcić coś lżejszego. Symulator kucharza. Cooking Simulator powstaje we współpracy z firmą Playway i ma wejść w tym roku. Gra pojawiła się na Steam Greenlight, dzięki czemu wiemy, że otrzymamy w niej dostęp do kuchni, gdzie będziemy pichcić potrawy, a także siać destrukcję. C I Games ogłosiło dzisiaj, w dniu premiery Sniper Ghost Warrior trzy, że gra nie zawiera trybu multiplayer, o którym mówiono wcześniej. Deweloper tłumaczy się tym, że chciał skupić się na stworzeniu jak najlepszej kampanii solowej. Multiplayer ma zostać dodany do gry w trzecim kwartale tego roku. Oj, ten pocisk wybitnie nie trafił w cel.
I went inside Viper's nests.
A w aktualizacji do pecetowej Bayonetty pojawiła się zajawka Vanquisha. Do usłyszenia.